Okay, let's go.
Dlaczego jako nowonarodzona osoba świadomie wierząca w Jezusa Chrystusa pragniesz przyjąć biblijny chrzest wodny? Oto cztery powody. Punkt pierwszy. Jezus jest twoim wzorem. W Ewangelii Mateusza trzecim rozdziale zostaje ochrzczony przez Jana. Jedyny, który chrztu nie potrzebował, sam zachęca nas do tego, abyśmy się chrzcili.
Okay, let's go.
Punkt drugi. W Ewangelii Mateusza w 28 rozdziale Jezus daje nam wielki przykaz misyjny i mówi: idźcie więc na cały świat i pozyskujcie uczniów, chrzcząc ich w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ucząc ich wszystkiego, co wam przekazałem. Punkt trzeci.
Okay, let's go.
Uczniowie Jezusa chrzczą po Jego śmierci i zmartwychwstaniu. W Dziejach Apostolskich widzimy sytuację, gdzie Piotr głosi Ewangelię do wszystkich zgromadzonych Żydów. Kiedy oni przyjmują Ewangelię, pytają go, co mamy zrobić. Piotr przekazuje: nawróćcie się i dajcie się ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa ze względu na przebaczenie grzechów, a otrzymacie Ducha Świętego. Punkt czwarty.
Okay, let's go.
W liście do Rzymian w 6 rozdziale czytamy, że chrzest odzwierciedla twoją śmierć i zmartwychwstanie w Jezusie Chrystusie. Jest zarówno twoim pogrzebem, jak i powstaniem do nowego życia z Chrystusem, już w wolności od grzechu. A teraz, kochani, zobaczcie, jak wygląda biblijny chrzest wodny naszego brata w Chrystusie. Czy uwierzyłeś w Jezusa Chrystusa?
Uwierzyłem.
I w to, że On zmartwychwstał?
Uwierzyłem.
Czy chcesz za Nim podążać przez całe swoje życie?
Chcę. Chcę.
Więc ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego. Halleluja! Halleluja! Tak jest. <laughs>